Siemano, moi drodzy, ja jestem Wileq. <clears throat> Dzisiaj stworzyłem swój własny serwer. E, no, jakoś e, z trzydzieści minut temu zrobiłem ten serwer, coś w tym stylu. Dzisiaj wam pokażę, jak zacząłem grać. E, film się skończy, jak zrobimy całe żelazne narzędzia e, i ten, i cały żelazny set. Także zacznijmy sobie od poszukiwania kopalni. I jak zrobię jakieś toolsy, to no, po, poinformuję was. Skoro mamy już toolsy, to chciałem wam jeszcze powiedzieć, żebyście zasubskrybowali mój kanał, bo na yy, pięć łapek w górę, albo dobra, yy, dziesięć łapek w górę i robię kolejny taki odcinek. Yy, no, no i musimy ogólnie ogarnąć sobie kamienne toolsy. Ale mamy tutaj jakiś cave'ik, widzowie, także zbierzmy sobie od razu z niego kamień, a potem zrobimy sobie toolsy. Kurde. Dobra, skoro mamy już toolsy, to zejdźmy sobie do podziemi. Ale tutaj, ej, to, to, to jest jakiś cave. Zbierzmy sobie węgiel. Cyk, cyk, cyk. Cyk, kurde, ustawienia. Ach, piękne żelazo. Dobra, zbierzmy sobie, widzowie, bo żelazo dla mnie to jest teraz złoto. No. Jeszcze jest tego? Naprawdę? To jest jakieś oszustwo, widzowie. Jak nawet nie minęło, ile minęło? No, dwie minuty minęły. No ile? I, i my, my, my już widzimy diamenty? Przypominam wam, widzowie, że to nie jest ustawione. <clears throat> I P wam dam e, w komentarzach wam dam, w, pierwsze, w pierwszej linijce opisu. Ale że co? Że mamy diaksy? What the hell? I będziemy mieli już na set. No to zarąbiście. Dobra. Zostawmy sobie tu. Zróbmy sobie piecyk. A, wiedzieliście, że w ogóle tak się da? Jak, na, jak, wiecie, jak wiedzieliście, to napiszcie w komentarzach. O kurde, ja słyszę zombiaka. Dobra, zbierzmy sobie. O, siema! O kurde, ale cave tu jest. O kurde. No dobra, o kurde, o kurde. Kurczę. Dobra. Craftujemy kilof. Cyk. Boom. I teraz jesteśmy bogaci. Ciekawe w ogóle, ile diaksów, widzowie. No, jeden, no.
Kurczę, kto by się spodziewał, że tylko jeden. Nieważne, zbierzmy sobie złoto tutaj, bo, yy, bo jest ważne do netheru. I skraftujmy sobie pierwszą część zbrojki, czyli buty. I chyba nam starczy na cały set, jeżeli pozbieramy. No to e, ja zrobię jakiś epicki montaż. E, no, no, no to widzimy się po krótkiej przerwie. Cyk. Pierwszy lazuryt. Drugi. Trzeci. Czwarty. Piąty. O kurde. O kurde. Cyk. Pierwsze żelazo. Cyk, drugie. Cyk, trzecie. Cyk, czwarte. To są jakieś jaja. To są jakieś jaja. O kurde, o kurde. Szybko, szybko. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Ale mi się kamerka zbagowała. Dobra, zbierajmy te dary. Tylko, no, jakby to powiedzieć, moby, a ja mam trzy H P i zombiak niech wydropi mięso. No i dziękuję. Dobra, to, to my widzimy się po krótkiej przerwie. Fuck, widzowie, pół serca. Nie. Boże. Dobra. Boże, teraz zaczekać, aż się całe żelazo przepali. Bum, bum, bum. A przy okazji sobie skraftujmy. Wiecie co? Cyk. I zarazem to będą wszystkie toolsy. O Boże, widzowie. O Boże. Jak, jakim cudem ja to przeżyłem, widzowie. Cyk. Pierwsza część zbrojki. Bum, bum, bum. Dobra. Teraz czas na drugą potem. Dawaj szybciej. Mister Żelazo, piecz się. Dobra. Cyk. Bum. I teraz czas na ostatnią. Idealnie, patrzcie widzowie, idealnie te osiem. Idealnie. Czemu siedem? Dobra, nieważne. Ale czemu siedem? Uwaga, uwaga, uwaga. Bum. Bam. Ba, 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 pum. P. Yo. Widzowie, challenge jest uznany za wykonany, czy jakoś tak. No może z pół sercem, ale no. Serdecznie dziękuję wam za oglądanie, jeżeli obejrzał ktoś do końca. No, a my widzimy się, widzowie, cześć.